Dzisiaj przyjrzymy się bliżej ciekawej kaskadzie. Skupimy się na tym, jak ten filtr jest zbudowany, jak pracuje i do jakich akwariów naprawdę ma on sens. Bardzo ciekawa kaskada od Invitala EXPRO-230. Bardzo ciekawa z tego względu, że może działać nie tylko jako taka zwykła kaskada, którą wieszamy na akwarium, ale również ma cechy takiego małego kubełka. Możemy tutaj podłączyć węże do tego filtra i postawić go gdzieś obok, z boku naszego akwarium. Niewątpliwie jedną z jego dużych zalet jest jego pobór mocy. Pobór mocy według deklaracji tego, co producent nam mówi, to jest zaledwie 1,7 W. No jestem bardzo ciekaw, czy rzeczywiście tak mało ten filtr tutaj tego prądu będzie pobierał. Drugą niewątpliwie taką zaletą jest jego pojemność. Pojemność tego miejsca, gdzie możemy włożyć media filtracyjne, to jest 1 litr, czyli dość sporo, jeżeli chodzi o taki mały kubełek. No i wydajność mamy tutaj pompy na poziomie 210 litrów na godzinę. Przez to, że mamy tutaj taką dużą pojemność na te media filtracyjne, to domówiłem sobie troszeczkę wkładów od Invitala do tego i absorbenta w razie, gdyby coś się pojawiło z wodą, gdyby coś było nie tak. Zerknijmy, co mamy tutaj w tym pudełeczku, bo jestem bardzo ciekaw, czy mamy tutaj wszystko, co jest potrzebne. Wszystko, co jest potrzebne, mówię w sensie, żeby uruchomić go jako kubełek i jako kaskadę. Widzę, że są węże, czyli okazuje się, że mam możliwość uruchomienia go jako kubełek i kaskadę. No i oczywiście sam filterek. W pudełku mamy wszystko to, co jest nam potrzebne, żeby uruchomić go zarówno jako filtr, jak i kaskadę. Chociaż kaskadę to tak też sam nie wiem, czy kaskadą to nazwać, czy po prostu filtrem zawieszanym z boku zbiornika, bo kaskady mają to do siebie, że one mają tą wodę tak kaskadowo, ona spływa. No a tutaj nie spływa kaskadowo, no bo wiadomo, ona będzie stąd wypływać za pomocą tej rurki albo tej. No, mamy tutaj deszczownicę, także więc no, możemy ją podłączyć. Deszczownica fajnie, bo tutaj te węże, widzę, pasują nam idealnie do przelotki tutaj. Tak samo jak i te kolanka. I tak, widzę, że mamy do przykręcenia dwóch węży. O, zobaczcie, to mi się podoba. Prefiltr. Pierwszy raz się spotykam, żeby prefiltr był nakładany na tą rurkę wlotową w tego typu filtracji, a to jest na bardzo duży plus według mnie, bo wiem oczywiście, mimo tego, że te rurki, te dziurki, one są bardzo małe, ale one mogą nam wciągnąć jakieś małe krewetki, a jednak to jest filtr raczej przeznaczony do tych małych zbiorników i często w tych małych zbiornikach mamy właśnie krewetki, krewetkaria, czyli na plus, bo nam nie zeżre małych krewetek ten kubełek.
Z wyglądu również bardzo fajnie wygląda, porządnie wygląda. Mamy dwie komory, te komory są półprzeźroczyste i od góry, zobaczcie, co mamy tu ciekawego. Od góry tu mamy odkręcany prefiltr. Możemy, no, nie wiem, czy dam radę. Tak, dam radę. Mamy prefiltr, otwór, żeby dostać się do środka i możemy dzięki temu wyciągnąć tą gąbkę pierwszą, tak, żeby nie rozkręcać całego filtra. Tak palcami łatwo to nie idzie, ale poczekajcie, bo po co się męczyć, jak można to zrobić w łatwy sposób. Tak, nie jest to aż takie super proste, ale zdecydowanie lepiej jest za pomocą pensety. Tu mamy dystans na gumie, po to, żeby jak już zawiesimy nasz filterek, nam nie drgał. I otwierany jest jak klasyczny kubeł, czyli na dwa zatrzaski. I w środku mamy dwie komory, tak jak wcześniej, oddzielone są za pomocą takiej wyciąganej zapadki. Możemy to wyciągnąć, jeżeli byśmy chcieli, no ale wiadomo, jeżeli będziemy używali tego typu jakichś mediów filtracyjnych, no to później nam się to przesypie i będziemy mieli ciężko włożyć tą część, dlatego lepiej chyba to zachować. No i tu mamy gąbkę na naszym wirniku. To jest odczepiane, tak więc mamy dostęp do naszego wirnika. W standardowym tym składzie myślę, że tutaj nie jest źle, bo mamy zestaw tych kilku gąbek. Jedna jest taka drobniutka, żeby nie przepuszczać tego najmniejszego syfu, druga większa, żeby tam jakaś biologia ewentualnie się zagnieździła. Tu mamy również gąbkę i tutaj mamy, a zobaczcie, myślałem, że to jest włożone do takiego woreczka, nie widziałem tego woreczka. I w środku jeszcze jest jakiś o-ring, uszczelka. Myślę, że to jest na zapas, bo nie sądzę, żeby teraz był jakieś brakowało. Bardzo fajnie, że to jest w tym woreczku, bo no nie spodziewałem się, tak szczerze powiedziawszy. Nie będzie nam to tam latało, ale widzę, że trzeba to przepłukać. Ja sobie to przepłukam i zaraz do Was wracam. Przepłukane. Poskładajmy teraz całość i zobaczmy, jak to wygląda. Chociaż ja sobie dam na odwrót te gąbki, bo myślę, że mimo tego, że ta będzie się brudzić, chcę tą móc łatwiej wyciągnąć przez ten prefiltr. Na początek poskładam go całego tak, jak był początkowo i ja sobie go chcę założyć Bardzo fajnie, bo te zapadki, zarówno te zapadki, jak i węże mamy tutaj, widzę, nagwintowane. Nie musimy się martwić, że coś będzie nieszczelne. Jak sobie całość poskręcamy, to mamy pewność, że tu nam się nigdzie nie będzie nic wylewać. I w ten sposób wygląda gotowo całość do zawieszenia z tyłu zbiornika. Albo w drugiej konfiguracji, tu mamy troszeczkę za dużo tych przelotek, ja będę miał krótszy ten zbiornik, tak więc mi one się nie przydadzą. I tu mamy jeszcze do tego przyssawki wraz z uchwytami. Węże również możemy zamontować sobie, żeby nam nigdzie nie przeciekły na tych zaworkach. Piękne nasze środowisko testowe na dzisiaj gotowe. Teraz jak go tutaj zawiesić? No, zmieścił się, myślałem, że się nie zmieści. Lepiej by było tam z tyłu, ale tu mi te paludarium będzie przeszkadzać. Tak więc chyba musi być w ten sposób. Nie, nie pasuje mi, dam go z drugiej strony. O, elegancko. Te dysze na razie damy na dół i uruchomimy go tak, jak się powinno uruchomić filtr kubełkowy, czyli zalejemy go najpierw wodą, nie na sucho. Przydać przeduszki, o których mówiłem, że nie będę używał i <clears throat> nie wiem, gdzie je dałem. Chyba tu. A, są. Ale babola walnąłem. Wloty i wyloty filtra są oznaczone, gdzie jest wlot, a gdzie jest wylot. No i oczywiście nie zauważyłem tego na pierwszy rzut oka, bo za szybko. Podłączyłem wszystko i podłączyłem na odwrót. Tu jest wylot, a tam jest wlot. No to w ten sposób to na pewno nie zadziała. Dolałem sobie wody, filtr słychać, że się odpowietrza, bo tam, wiecie, <clears throat> tej gąbki jest dość sporo. Może mu to trochę zająć. W międzyczasie, jak ten filterek mi się odpowietrza, to skonfiguruję sobie gniazdko, żebyśmy mogli sprawdzić, ile prądu pobiera nam ten maluch.
Later.
Nie było łatwo, ale gniazdko już podłączone i działa. Teraz trzeba tylko poczekać, aż się zaktualizuje mi tutaj stan tego Jego stan.
The next day.
Filtr przedwczoraj podłączyłem, zostawiłem, czekałem chwilę, żeby się odpowietrzył, ale no nie doczekałem się, bo już musiałem iść. Po 5 minutach jeszcze się nie odpowietrzył. Jak przyszedłem, to już teraz pracuje fajnie, pracuje cichutko. Jak zacznę regulować tutaj poziom przepływu, to troszeczkę jeszcze tego powietrza widać tutaj na tych gąbkach, że tam zostało, ale myślę, że wszystko z czasem po prostu nie słychać. Myślę, że wszystko z czasem z tego kubełka wyleci. Patrzyłem na pomiar prądu przed chwilą, bo byłem ciekaw, jak to tam się kalkuluje i no mój miernik niestety, ale nie wykrywa mi tego urządzenia. Mam cały czas 0 pobór prądu i dzisiaj przez cały dzień od rana i wczoraj przez calutki dzień, przez 24 godziny pisze mi, że pobrało 0,03 W. Ile pobiera tak naprawdę niestety, ale nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale bardziej bym się skłaniał ku temu, że jednak ten pobór prądu jest niewielki. Teraz jest w ten sposób. Chyba zostawię nawet ten przepływ, żeby był taki, jak widzicie, bez tej deszczownicy. Już założymy deszczownicę, pokażę Wam jeszcze z deszczownicą. Na deszczownicy mamy coś takiego. Chociaż w sumie podłączmy sobie jeszcze te węże i zobaczmy, jak to będzie wyglądało z tymi wężami. Zdecydowanie szybciej całość się odpowietrzyła na tym. Sprawdźmy sobie, w jakim czasie zapełni nam filterek, taki kubełek dwulitrowy. Czy to mi sięgnie tutaj? Nie. W przypadku tych węży już nie mamy możliwości regulowania jego mocy. On idzie nam cały czas na maksa. No możemy sobie założyć ewentualnie jeszcze ten prefiltr na wlot, ale do testów myślę, że to nie jest potrzebne. Możemy też w sumie się pobawić z tymi przelotkami, żeby tam jakoś to pokombinować, no ale to myślę, że każdy może po prostu zamontować sobie to, jeżeli by chciał mieć, może go skręcić delikatnie zamiast węży.
Wiem jak Wam, ale mi filterek się podoba i wymienię go zamiast tej mojej małej kaskady, którą mam tam w tamtym zbiorniku. Myślę, że dużo lepiej się spisze, tym bardziej, że mamy tutaj, no głównie z uwagi na tą dużą powierzchnię tutaj, na te media filtracyjne. Wrzucę sobie tutaj wszystkie media filtracyjne, które mam w tamtej kaskadzie i plus dorzucę sobie jeszcze te, które zamówiłem. Tu w tej kaskadzie mam już absorbenta, tego samego, którego zamówiłem. I w sumie niewiele, bo kilka gąbek. Nawet nie wiem, czy to czyścić. Chyba nie będę nawet tego czyścił. I to chyba wszystko. Tak, tam już na dole nic więcej nie ma. Tutaj nawet nie ma co płukać z tych mediów filtracyjnych. W sumie to nie ma mediów filtracyjnych. Taki kawałek gąbki. Mamy tutaj te dwie komory filtracyjne. Do jednej wrzucę sobie ten stary absorbent, który miałem w tamtym zbiorniku. I tą starą gąbkę. Mam nadzieję, że to tutaj się zmieści razem z tą gąbką. Zmieści się jeszcze z miejsca. Natomiast do tego drugiego, na tą drugą stronę, gdzie mamy ceramikę, dorzucę sobie jeszcze takich mediów filtracyjnych od Invitala. Jestem bardzo ciekaw, jak się będą sprawdzały te kulki. Niby mają się na nich lepiej zagnieżdżać bakterie. Po wrzuceniu tych kulek do wody słychać jak tak, patrzcie. One nasiąkają wodą, widać jak z nich lecą bąbelki powietrza. Może rzeczywiście będą dobrym medium filtracyjnym. Zobaczymy. Nie za dużo, żeby ta woda też mogła przepłynąć koło nich. I dziwne, bo teraz w ogóle nie jest zapowietrzony. A widzieliście przecież, że go całkowicie otwierałem, żeby jakiekolwiek powietrze było w środku.
Filterek podłączony, bardzo mi się podoba, jak on dmucha i jest praktycznie bezszelestny. Jak on tam z tyłu tego zbiornika siedzi, to tutaj go nie słyszę. Myślę, że dużo lepiej będzie się sprawował w tym zbiorniku, że teraz ta woda będzie troszeczkę lepsza. No i na dzisiaj to tyle. Jestem ciekaw, jak wy sądzicie, co wy sądzicie na temat tego filterka. Czy też może wolelibyście taki filtr, czy też może taką zwykłą kaskadkę przelewową, standardową. Pozdrawiam Was serdecznie, hej!